Co się dzieje, kiedy ten cień nie jest dobrze zintegrowany? Czyli, znaczy nie jest zintegrowany, czyli człowiek nie zdaje sobie sprawy ze swoich talentów, ze swoich, z, z różnych swoich cech, nie akceptuje ich, nie jest ich świadomy. To, tak, tak jak mówił Jung, działają z ukrycia. I co wtedy się dzieje? Często na przykład możemy dokonywać projekcji. Co to jest projekcja? Czyli że nieakceptowane w sobie cechy widzimy u innych, tak? Tak jak zdradzający czy myślący o zdradzie mężowie, którzy są bardzo zazdrośni o swoje, o swoje żony i podejrzewający je ciągle o zdradę, tak? Osoby nieuczciwe, które ciągle, ale uważające się za uczciwe, ciągle widzące w innych potencjalnych złodziei czy oszustów. To, to jest właśnie projekcja, czyli widzenie swoich nieakceptowanych cech w innych. No, takim innym przejawem niezintegrowanego cienia to są właśnie, tak jak już powiedziałam, takie zachowania czy działania, których nie rozumiemy, że zachowaliśmy się zupełnie wbrew swoim wartościom, tak? Że ten już typowy przykład pięćdziesięcioletniego pana prezesa, który ojca rodziny o konserwatywnych poglądach, wierzącego, który nagle ni stąd, ni zowąd ucieka z o połowę młodszą od siebie sekretarką, zupełnie wbrew swoim wartościom, dlatego że nie dostrzegał tych swoich myśli, odczuć, potrzeb wcześniej, więc nie ma, nie miał nad nimi żadnej kontroli. Jeśli mamy cień dobrze zintegrowany, to zdajemy sobie sprawę z naszych impulsów i wtedy możemy też zdecydować, czy chcemy za nimi podążać, czy też nie.